So a few Blaners real quick.
O, A więc tak, też się zdziwiłem. Musiałem zrobić test na COVID. W tych czasach? Dobrze, a więc wygląda na to, że wszystkie papierologiczne rzeczy są zrobione i można jechać już za granicę w końcu. W końcu. Tak. Teraz byliśmy po papieru dla Mai i wszystkie inne rzeczy są zrobione, ale wam opowiem wszystko, co było do zrobienia. Ale na początek chcę dojechać do Eurotunelu, więc jedziemy. A jak będę czekał, to wam opowiem wszystko po kolei. Hej. No i jadę autostradą. W tym momencie jest to okolica omijania Londynu. Właściwie już za Londynem jestem w stronę Folkestone. I prawie dwie godziny czasu zapasu mam. Miałem <laughs> prawie dwie godziny zapasu. Byłem jeszcze u weterynarza z Majką, żeby mieć taki certyfikat, o którym wam powiem jeszcze później. Na autostradzie informacja, dwa pasy zamknięte, jednym można jeszcze jechać i informacja, że pali się samochód. Jak na razie piętnaście dwadzieścia minut już w plecy. Zobaczymy, ile czasu zejdzie na objechaniu tego. Dobrze, a więc jest Folkestone.
Hello, Chloe speaking. Can I help?
Hi there, is nothing on the screen.
You have pets with you today?
Yes.
Okay, so you need to go to pet reception in the main terminal with this ticket, please.
All right.
Thank you.
Chodź. Podczas przejazdu Eurotunelem to jest fajne, że jest specjalny wybieg dla psów, jest ogrodzenie i po prostu może wasze psisko się wybiegać. Są, widzieliście tam takie różne przeszkody i tym podobne, więc jak najbardziej fajnie to jest. Dwa, pies zostaje razem z wami e, po prostu w środku samochodu, więc nie musicie go zamykać nigdzie. Po prostu jest cały czas z wami, bezstresowo, jest bardzo fajnie. Jak słyszeliście przy wjeździe, musiałem wziąć papiery. Wejście do biura, do odprawy psów jest po lewej stronie od wejścia głównego, tam zupełnie z boku jest wejście i tam po prostu dajecie wszystkie papiery, pani wam tam podbije to wszystko, da y, takiego etykieta i gotowe. Szybko, łatwo i sprawnie. A więc jakie papiery musicie przygotować, żeby przekroczyć granicę z Wielkiej Brytanii do Unii Europejskiej? Pewnie podobne będą też z każdego innego państwa. Ale w każdym razie musicie mieć mikrochip dla psa. Każdy piesek mały ma mikrochip, więc to jest załatwione. Dalej, Animal Health Certificate. Zaraz do tego przejdziemy. I numer trzy jest to szczepienie na wściekliznę, czyli rabies, rabies tutaj w Wielkiej Brytanii. I teraz tak, Skoro my mikrochip każdy nasz piesek już ma, to następny kroczek. Krok drugi musimy na chwileczkę pominąć, żeby przejść do trzeciego. A dlatego, że e, musimy długo czekać na szczepienie na wściekliznę. Dlatego, że po zaszczepieniu nie możemy przekroczyć granicy przez dwadzieścia jeden dni, żeby ta szczepionka się wzięła i po prostu yy, nabrała mocy sprawczej. Tak. <laughs> Więc, yy, więc tak, jeżeli planujecie yy, wyjazd z psem za jakiś czas, to warto psa zaszczepić dużo wcześniej, dlatego że ta szczepionka bodajże ma ważność trzy lata, więc tutaj nie ma żadnego problemu, tak? Po prostu bierzecie wcześniej, to trzeba załatwić. Jak już planujecie za jakiś czas wyjechać, to już to zróbcie, bo później, tak jak ja, ja musiałem czekać dwadzieścia jeden dni. Słuchajcie, ja już wiedziałem, okej, jadę, jadę i mam dwadzieścia jeden dni. I robiłem wtedy wycieczkę po Wielkiej Brytanii zamiast po Hiszpanii. A więc Animal Health Certificate jest ważny cztery miesiące, ale musicie go wyrobić najwcześniej na dziesięć dni przed wyjazdem. Ja osobiście go zrobiłem w dniu wyjazdu i nie było z tym żadnego problemu. Ten certyfikat jest ważny cztery miesiące, ale tylko na jeden wyjazd. Więc jeżeli byście kilka razy chcieli jechać, to wtedy warto byłoby pomyśleć o psim paszporcie. Mało tego, jeżeli chcecie zostać dłużej niż cztery miesiące po stronie europejskiej, tak samo musicie wziąć kolejny certyfikat, się zaopatrzyć i wtedy też byłby dobrym pomysłem ten psi paszport. I ostatnia ważna rzecz jest taka, że przed powrotem do Wielkiej Brytanii musicie jeszcze raz odwiedzić weterynarza, ale po stronie europejskiej, żeby sprawdził, czy tam nie nabawił się was piesek jakiejś dziwnej choroby, która by uniemożliwiła wasz powrót do Wielkiej Brytanii. I nie możecie zrobić tego wcześniej niż na pięć dni przed powrotem. Wizyta u weterynarza w Niemczech kosztowała mnie osiemdziesiąt euro, ale ile kosztuje w ogóle ten cały Animal Health Certificate właśnie w Wielkiej Brytanii? Otóż to zapytałem o to e, mojego weterynarza w, pod Bristolem i powiedział mi sto sześćdziesiąt funtów. Okej, sporo, sporo. Ale że ja pojechałem już wcześniej po szczepieniu na, na trasę, tak? Pojechałem do Devon, do Poole, już nie chciałem wracać do, do Bristolu, więc y, chciałem to zrobić w Poole, po drodze właśnie do Eurotunelu. I tam mi powiedzieli dwieście sześćdziesiąt funtów. Kurde, jak? Jeszcze mało tego problemy robili. Ale podzwoniłem, a dzwoniłem dużo i znalazłem super miejsce i zapłaciłem tam tylko dziewięćdziesiąt dziewięć funtów.
I po drodze jest to przy Eurotunelu. A link do tego miejsca znajdziecie na moim blogu. Wejdźcie na stronę w w w kropka vanlifemagic kropka p l i tam będzie artykuł, już jest, tam artykuł o tym, jak przekroczyć granicę z psem i tam będzie link właśnie do tego miejsca, w którym możecie oszczędzić sporo pieniędzy i czas, dlatego że po wysłaniu wszystkich papierów do nich przyszedłem na wizytę. Pani miała wszystko wydrukowane. Wizyta trwała pięć do dziesięciu minut, pani mi wszystko wytłumaczyła. Także jak już byłem w Niemczech, to powiedziałem, proszę tutaj, strona piąta, tutaj tylko trzeba podpisać, piecząteczkę, zrobione, gotowe.
Jak zwykle tutaj przejazd przez kontrolę graniczną, uh, bezproblemowa. Jakoś innych ściągają na bok, na jakieś kontrolę czy coś. A tutaj bezproblemowo, bach, bach. A teraz wam pokażę, jak się wjeżdża na tą platformę. No, w wjechaniu na platformę nie ma nic trudnego. Wystarczy po prostu podążać albo za wszystkimi, albo podążać za e, panem, który wskazuje właśnie drogę. Widać takiego konia na wzgórzu. Te pociągi przecież wyglądają jak z jakiegoś, kurde, Auschwitz czy coś takiego. Takie wojskowe albo takie więzienne. Takie brzydkie. No ja wiem, że są tylko pociągi, ale mogliby je pomalować jakoś ładnie. O, tak tam po drugiej stronie, to takie ładne. Pomalowali jeden. Można? Pani ma robotę? Ojoj, Majka. Jak będą takie małe odstępy pomiędzy samochodami, to pan je pół tak postawia? Trzeba dać bieg i ręczny, opuścić szyby. Easy peasy. Ale to będzie nudne. <laughs> Dobra. A, i taki przejazd trwa dwadzieścia minut do pół godziny. Ale korzystając z okazji, że jedziemy sobie właśnie w ten sposób, no to mogę troszeczkę poczesać Majkę. Idealny czas na takie rzeczy. Może zgram sobie jakieś zdjęcie w międzyczasie na telefon i wam wrzucę na relację. No i wyjeżdżamy z pociągu, z tunelu. Pociąg wjechał do tunelu, a my wyjeżdżamy z pociągu, który przejechał przez tunel. <laughs>
Połączenie G P S zostało zerwane.
Zegarek przestawiony. Najważniejsze. Po której stronie mam jechać? <laughs> Ostatnio sobie zmieniłem telefon z iPhone'a na Androida, na Samsunga. I teraz jaka tam jest różnica? Na przykład na Google Mapach w iPhone'ie nie pokazuje ci, z jaką prędkością jedziesz. A teraz mogę sobie spokojnie zerknąć na Androidzie, na Google Mapach pokazuje mi w kilometrach na godzinę, z jaką prędkością jadę. I tutaj na, na tym normalnym liczniku tego w, w moim aucie, w moim vanie, e, po prostu słabo widać te kilometry, te przedziałki w kilometrach. Na nagrywanie na chwilę, na teraz, później wam, bo tak trochę marudzę, muszę się przyzwyczaić do jazdy i jedziemy, muszę otworzyć okna, jak otworzę okna, to nie będzie nic słychać, co ja mówię, więc sorry. Belgia, uwaga, trzy, dwa, jeden, Belgia! Uuu. Nie wiem, czy też tak macie, że ja chcę tylko jak najszybciej przez Francję przejechać. Mi trzy i pół godziny jazdy. Jadę z prędkością sześćdziesiąt mil, czyli około stu kilometrów na godzinę. Jest to taka prędkość, w której jeszcze to spalanie nie wzrasta tak szybko. Ponoć dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę to jest najbardziej optymi-, najbardziej ekonomiczna prędkość. A wszystko powyżej to już zwiększa bardzo zużycie paliwa. E, zacząłem słyszeć delikatnie tutaj jakby takie ruszanie się tego panela słonecznego, którego instalowałem niedawno. E, no przepraszam, że wam tego nie nagrałem, może to dograłem, jutro wam pokażę, ale generalnie poluzowała się śrubeczka jedna i to w takim miejscu, że myślałem, że to ok, że jak się poluzuje, to się poluzuje w innym miejscu. E, poluzowała się na samym panelu i po prostu to zrobiłem tylko taką jakby nakrętkę dorobiłem na szybko i jest, trzyma się mocno. Jak będzie znowu stukało, to sprawdzę. Więc e, takie dwa update'y szybciutkie. E, a! Co mnie rozwaliło. Słuchajcie, strasznie mnie to rozwaliło. No podjeżdżam na stację benzynową, podjeżdżam, wyciągam e, ten nalewak, nie, nie działa. Kurde, o co chodzi? Odkładam, biorę jeszcze raz, nie działa. No to idę na stację benzynową, mówię, że nie działa e, dystrybutor. Eee, on mówią, że to trzeba kartą. Mówię, że gotówką chcę zapłacić. No to, no to muszę najpierw powiedzieć, za ile chcę zatankować, żeby yy, móc zatankować. Czyli nie mogę zatankować do pełna, Nie mogę zatankować do pełna, yy, dlatego że nie wiem, ile to będzie do pełna, tak? Dobrze, w każdym razie zostało mi dwie i pół godziny jazdy, czyli będę pół godziny po północy na miejscu. Trochę...
Maja, a gdzie jest miejsce dla mnie? Maja, gdzie jest dla mnie miejsce na łóżku?
Więc korzystając z tego, że przecież kamperem jadę, to nie będę się też całą noc tłukł. Więc zjechałem sobie na parking, tutaj widzicie trawka, tutaj jakiś plac zabaw jest, w razie co. No i jest dość duża odległość do autostrady, a w nocy wygląda na to, że tutaj jest w Belgii zakaz jazdy tirami czy coś, tylko osobówki jeżdżą. Tak mi się wydaje, że tak to wygląda przynajmniej z boku. I tak, więc po prostu kimnąłem się. I teraz jestem rano, wypoczęty jestem i pyk! Dojadę w pięknej pogodzie, wyspanym człowiekiem i tak, a nie, że będę przysypiał gdzieś za kierownicą. Nie, nie, nie. Dobra, jedziemy i niedaleko już zostało. Uhuhuhuhuhu, granica z Niemcami właśnie minięta. Prosto wyjeżdżam z tunelu. Uuu. Ale bardzo ciekawe, że przejeżdżasz przez tunel wywiercony w dziurze i wjeżdżasz do innego kraju. Ciekawe, ciekawe. I po autostradzie to się jedzie, no, po prostu po drugiej stronie, tak? Ale w mieście, słuchajcie. Teraz sobie tak właśnie patrzę, kurde, coś tutaj jest nie tak. <laughs> Czemu to auto jedzie po tej stronie? Muszę się przymyknąć teraz.
Skręć w prawo. Skręć w prawo. Następnie miejsce docelowe będzie po prawej stronie.
No to praktycznie na miejscu, więc bye.
Wow, dziękuję, że oglądałeś aż do tego momentu. Pewnie jesteś jedną z trzech osób, która obejrzała do końca ten materiał. <laughs> Ale w każdym razie e, dojechałem szczęśliwie do końca. E, zostaw łapkę w górę, proszę, jakiś komentarz miły. Napisz salceson w komentarzu, jeżeli dooglądałeś do tego momentu. <laughs> Dobrze, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć, hej.